Witam was, moi drodzy. Niech będzie pochwalone święte i wspaniałe imię naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Amen.
Piękne powitanie. Chcemy, aby miało treść. To, co mówimy, jest ważne, co mówimy, ale chcemy myśleć o tym, co mówimy i chcemy nadać temu, co mówimy, prawdziwą treść. Więc drodzy bracia i siostry w Chrystusie Jezusie, drodzy przyjaciele, jest coś szczególnego w tym, że jesteśmy wspólnotą. Wierzę, że Pan Bóg stworzył człowieka do bycia w wspólnocie. Nie jesteśmy stworzeni do tego, aby być samotnymi wyspami, gdzieś dryfującymi, nie wiadomo gdzie, ale jesteśmy stworzeni do tego, aby być we wspólnocie. I to nie tylko z tego powodu, o których, z tych powodów, o których zwykle mawiam, że we wspólnocie Pan Bóg nas wychowuje, uczy nas cierpliwości, uczy nas wiary, uczy nas zaufania, uczy nam przebacz, uczy jak, jak przebaczać, jak mamy my się nauczyć przebaczać, przepraszać. To nie tylko z tego powodu. Ale wierzę, że jestem o tym przekonany, że jest też, też coś duchowego w tym, gdy gromadzimy się razem jako Kościół. W tym jest pewna duchowa ochrona. To nie jest przypadek, że Bóg kiedyś powołał sobie lud Izraela. Właśnie tak zechciał. I to nie jest przypadek, że dzisiaj powołuje nas jako swój lud, jako swoje dzieci. I mówi, chcę, moje dzieci, abyście byli razem. A w szczególny sposób, abyście, abyście spotykali się razem ze sobą. I nawet nie dlatego, że budujemy się, bo czasem możemy i nie zbudować się. Nawet nie dlatego, że słuchamy wspaniałych kazań, bo czasem są wspaniałe, a czasem nie do wszystkich nas dokładnie tak samo docierają. Nawet nie dlatego, że mamy wspaniały czas uwielbienia, bo czasem ktoś w zespole się myli, albo nie wychodzi wszystko tak, jak powinno, albo sprzęt coś szwankuje. Ale także dlatego, że Pan Jezus powiedział, gdzie dwóch albo trzech zgromadzonych jest w moim imieniu, tam ja jestem. I teraz pomyślmy nad tymi słowami. Pan Bóg obiecał, że On jest. Więc czy my chcemy być z Nim? Czy chcemy być blisko Niego? Czy chcemy szukać Jego dla Niego samego?
To jest też, to jest też siła wspólnoty i to jest też to, ta duchowa opieka, ta duchowa Boża siła, która stoi za tym, że jesteśmy we wspólnocie. Wczoraj mieliśmy spotkanie mężczyzn. Nasze spotkanie kiełbaskowe. Jak zawsze oczywiście były kiełbaski. I Robert dzielił się z nami swoim życiem, ze swojego serca i opowiadał, jak to było. I powiedział taką bardzo niesamowitą rzecz, która też dotknęła mojego serca. Mówi, od dziecka, gdy moi rodzice chodzili do zboru, różne były etapy mojego życia. Czasem byłem blisko Boga, czasem gdzieś tam oddryfowywałem. Różne były chwile, ale zawsze, zawsze wiedziałem, niedziela, nie ma innego wyjścia, ja chcę być w kościele. I wierzę, że to się Panu Bogu podoba. Wierzę, że Bóg chce, abyśmy my mieli taki nawyk, abyśmy mieli taką dobrą tradycję. Autor listu do Hebrajczyków mówi, nie opuszczajcie wspólnych zgromadzeń, jak to u niektórych jest w zwyczaju. Nie opuszczajcie. Wierzę, że jest w tym nie tylko pewna praktyczna, taka bardzo wymierna korzyść w sensie zbudowania, dobrego kazania, uwielbienia, modlitwy, ale jest w tym też coś duchowego, coś bardzo ważnego. I myślę, że to jest istotne, abyśmy właśnie chcieli być razem ze względu na Pana Boga. Nie ze względu na te fizyczne, wymierne korzyści, chociaż one są też ważne, ale także ze względu na to, że wiemy, że Pan Bóg jest we wspólnocie, gdy gromadzimy się razem w Jego imieniu, a my chcemy być z Nim. Że Panu Bogu to się podoba. I wiecie, ja dzisiaj nie mówię tego po to, żeby komuś dociąć albo żeby się wyzłośliwiać w kierunku tych, którzy może nieregularnie przychodzą, bo to nie o to chodzi. Uwierzcie mi, to nie jest zresztą moją naturą, ale tak bardzo dotyka mnie ta prawda. Tak bardzo dotknęło mnie to, co wczoraj brat Robert powiedział. I, i to, co wielu z was by też pewnie powiedziało, że jest coś, co Bóg w nas zaprogramowuje, gdy stajemy się Jego dziećmi. Co w nas wyrzeźbia, co, co w nas wdrukowuje, że oto jesteś w Kościele. Że oto wspólnota jest częścią ciebie. I chciałbym dzisiaj zacząć od takiego króciutkiego filmiku, jakbyście mogli, jakbyście mogli zgasić światło. Takiego zabawnego, wesołego. Chciałbym was tym filmikiem trochę na początek nabożeństwa rozbawić, bo dobrze jest czasem rozbawić się przed Panem. Ale także chciałbym, aby ten filmik pokazał nam alegorycznie i w sposób zabawny to, co to znaczy, że jesteśmy wspólnotą. Co to znaczy, że we wspólnocie jest siła. Mam nadzieję, że będzie w miarę dobrze widać. Popatrzcie.
It's smarter to travel in groups.
To jest akurat reklama, ale chciałem wam przez ten filmik pokazać coś e, takiego e, alegorycznego, że gdy jesteśmy razem, to nieprzyjaciel ma mniejsze szanse, aby dopaść każdego z nas osobna. Gdy jesteśmy razem, to, to wierzę, że Boża troska ma inny wymiar o ciebie, o twoje życie, o twoją duchowość, o twoją przyszłość. Wierzę, że gdy jesteśmy razem i gdy mamy odpowiednie nastawienie jako razem, diabeł musi uciekać. I nie jest w stanie wyrządzić nam krzywdy, gdy jesteśmy razem. A gdy jesteśmy sami gdzieś odprowadzeni na bok przez diabła, wtedy jesteśmy podatni na jego ataki. Powstańcie, chciejmy uwielbić naszego Pana, oddać Mu chwałę za Jego dzieło, za Kościół, którego jesteśmy częścią, za wspólnotę, za to, że możemy być razem.